Witajcie, tu znowu Vithar, a to kolejny odcinek Gamisfery. Na wstępie pragnę podziękować Pandzie za wskazanie mi ciekawej gry do recenzowania. Otóż, co może wyjść z połączenia minecraftowego craftingu, roguelike'owego zwiedzania losowych podziemi, platformówki w starym stylu, ducha RPG i masy wyzwań przed graczem? Cóż, z tego miksu składa się właśnie Magicite. Jest to idealna propozycja dla fanów oryginalnych produkcji, jeżeli lubią platformówki RPG. Wcielamy się tu w przedstawiciela jednej z kilku ras, do których początkowy dostęp jest silnie ograniczony, jednak podczas rozgrywki powoli go poszerzamy poprzez odblokowywanie dostępu do kolejnych przedstawicieli. Naszym celem jest dostać się jak najdalej i nie zginąć lub nie umrzeć po drodze z głodu. Cel wydaje się prosty, jednak rozgrywka potrafi być trudna. Nasza postać szybko ginie, a opcji save nikt nie przewidział. Po śmierci zaczynamy od początku w nowo wygenerowanym świecie, tym samym herosem, lub wracamy do menu, by stworzyć nowego. Postać opisują cztery parametry: jej żywotność, atak, potencjał magiczny i zwinność. Dodatkowe parametry to głód i stamina. Możemy wylosować statystyki naszej postaci, ale kosztem większych premii z jednej strony mogą być osłabienia z innej. Zawsze też generowany heros ma także dwa dodatkowe atrybuty, jak bonus do zręczności czy większy pułap głodu. Jego podstawowe cechy są uzależnione od rasy, z której pochodzi. Ponadto, jeżeli posiadamy dostęp do takowych, możemy wyposażyć go w czapeczkę, która dodaje jeszcze jakiś efekt, jak na przykład potrójny skok. Wszystko to ma na celu wykreować istotę, która ma szansę przeżyć w konfrontacji z nieprzyjaznym światem Magicite. Bez broni ani rusz. I tu pojawia się właśnie crafting. Jego zasady bardzo przypominają Minecraft. Łącząc w ekwipunku poszczególne przedmioty, otrzymujemy kolejne, z których otrzymujemy kolejne, aż do uzyskania ostatecznej formy. Przykładowo, z dwóch patyków uzyskamy rączkę do siekiery, z czterech kawałków drewna uzyskamy dwa obrobione kawałki, które złożą się na drewniane ostrze. Łącząc je z utworzoną wcześniej rączką, otrzymujemy podstawową siekierę. Odkrywając poszczególne kombinacje, uda nam się stworzyć wiele różnych użytecznych przedmiotów. Crafting stanowi podstawę gry. Na nim opiera się wszystko, od pozyskiwania pożywienia, po zdobycie broni, pancerza itd. Walka stanowi cel drugorzędny. Potyczek można unikać, ale jak w każdym, nawet najprostszym RPG, nie opłaca się to. Od tej zasady są wyjątki, ale nie dotyczą one tej gry. Ważne jest jednak, by nie pozostawać w danym biomie zbyt długo, bo dopadnie nas plaga będąca osią napędową szczątkowej fabuły produkcji. Z plagą walczyć się za bardzo nie da i jak tylko usłyszymy, że się zbliża, poznamy to po zmianie muzyki, lepiej bierzmy nogi za pas i wiejmy ile sił. Jedyny ratunek to przedostanie się dalej do głębszych biomów. Biomów jest kilka, a każdy ma dla nas inne wyzwania i przeciwników. Każdy kolejny jest coraz trudniejszy i w pewnym momencie będziemy musieli się wyposażać coraz lepiej. Warto eksperymentować z posiadanymi przedmiotami, gdyż nawet pozornie nieprzydatne rzeczy mogą nam pomóc stworzyć bardzo przydatne przedmioty. Przeciwnicy są dosyć różnorodni i z pewnością nie odkryjemy nawet 1/3 niespodzianek, jakie kryje w sobie ta gra przy pierwszym podejściu. Do przejścia mamy 20 etapów, na które składają się losowo wygenerowane biomy.
Na samym końcu gry czeka nas wielki boss czający się w leżu plagi. Pokonanie go to nie lada wyzwanie i dokonają tego tylko najbardziej zdeterminowani. Tak pokrótce prezentuje się gameplay. Gra jest dopiero w fazie beta testów, ale już została udostępniona przez twórców. Pod względem rozgrywki nieskomplikowana mechanika daje nam bardzo duże możliwości, a losowe generowanie etapów daje względnie sporą różnorodność. Przyczepić się można jedynie do niewielkiej liczby oponentów przypadających na dany biom oraz do schematu opierającego się na ciągłym dążeniu w prawo, zwłaszcza gdy pojawia się plaga i jesteśmy zmuszeni brnąć tam nieustannie. Miłośników eksploracji odrzuci pewnie brak jakichkolwiek bocznych korytarzy czy odnóg. Pomimo losowego układu i różnorodności poczynionej przez generowanie, gra nadal pozostaje liniowa w sensie ścieżki prowadzącej do celu. Oprawa graficzna jest utrzymana w stylu retro, co w myśl dzisiejszych trendów nie jest złym pomysłem, ale mimo wszystko bije od niej lekka ubogość. Może to spowodowane jest wczesną wersją gry, a może małą różnorodnością wewnątrz biomów, ale w jakiś sposób graficznie Magicite wypada dużo słabiej przy innych retro stylizowanych produkcjach. Z oprawą audio jest już lepiej. Nie jest może jakoś specjalnie bogata, ani zbytnio nie zapada w pamięć, ale przyjemnie się jej słucha, gdyż muzyka jest bardzo miła dla ucha. Efekty dźwiękowe to nieco niższa liga, ale nie zwracam się na nie o dziwo aż takiej uwagi i ogólnie pasują do założeń stylu retro. No a teraz pora na podsumowanie i oceny. Zacznijmy od plusów. Pierwszy to z pewnością generowane losowo etapy. Drugi crafting. Prosty, ale dający dużo możliwości. Kolejny plus to z pewnością fakt, że gra niebywale wciąga. No i ostatni, nie najgorsza muzyka. Minusy? No pomimo losowości gra wykazuje straszną liniowość oraz oprawa jest lekko biedna. A oceny punktowe? Pamiętajcie, że należy jeszcze brać na nie poprawkę, bo to wersja beta, ale zagrywalność 7, grafikę 6, a za dźwięk 7. No jedyną wychodzącą z tego oceną ogólną jest 7. Magicite to rozwijający się pomysł, który już teraz ma potencjał. Jeżeli twórcy postarają się rozbudować jeszcze nieco rozgrywkę, wzbogacić oprawę i być może dodadzą jakieś elementy eksploracji, to z pewnością będzie to hit. Póki co jest to warta uwagi, choć trochę zbyt droga jak na swoją jakość ciekawostka. Należy pamiętać, że gra jest wydana w formie wczesnego dostępu i już niedługo moja ocena może nie mieć racji bytu, bo twórcy zmienią wiele rzeczy, ale póki co stan jest jaki jest. I nie jest to wcale tragedia. W skrócie, warto zagrać choćby przez chwilę. Magicite jest dostępny na Steamie w formie wczesnego dostępu. Link macie w opisie. To tyle. Pamiętajcie, żeby ocenić ten odcinek. Proponujcie mi kolejne gry do recenzji, tak jak zrobił to Panda. Swoją drogą, Panda ma kanał na YouTubie, wrzucę wam też link w opisie. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. A ja żegnam się z wami bardzo serdecznie. Do zobaczenia już wkrótce.